Halo, halo, hej, świetnie ci idzie. Większość ludzi nie wytrwała tak długo. To znaczy, wiesz, zwykle zaczynali zajmować się czymś innym. E, nie sugeruję, że umarli, nie to miałem na myśli. E, w każdym razie lepiej nie będę zajmował twojego czasu. E, dzisiejszej nocy wszystko staje się poważne. E, hej, posłuchaj, mam pomysł. Jeśli zdarzy się, że cię złapią i będziesz chciał wymigać się od bycia wepchanym w strój Freddy'ego, e, spróbuj udawać martwego. Rozluźnij się, wiesz. Jest szansa, że pomyślą, że jesteś pustym kostiumem. Jeśli pomyślą, że jesteś pustym kostiumem, mogą spróbować wepchnąć w ciebie metalowy szkielet. Ciekawe, jakby to wyglądało. Nieważne, olać to. Najlepiej nie być złapanym w ogóle. Dobrze, zostawiam to tobie. Do następnego razu.